Uszanowanko kolarskie wariaty, niezmiennie Wojtek z tej strony i niestety nagrywam to już drugi raz, ponieważ jak mówiłem za pierwszym razem, no to zapomniałem sobie po prostu włączyć nagrywania, także po raz drugi witam się z Wami, o czym oczywiście nie wiecie. Natomiast dzisiaj będzie ostatnia część, jeśli chodzi o rowery gravelowe, o moje typy, jeśli chodzi o rowery gravelowe, ale tym razem będą moje prywatne, wymarzone rowery gravelowe. I tutaj nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o budżet, jeśli chodzi o... Nie ma po prostu ograniczeń. Po prostu ogranicza mnie tylko moja wyobraźnia. I oczywiście będzie to czysto subiektywne tutaj. Jest to czysto subiektywne moje zestawienie. I tym razem zaczniemy sobie na odwrót. Od tych najmniej przeze mnie chcianych, wymarzonych, po ten najbardziej wymarzony rower. I zaczniemy sobie od mojego wymarzonego roweru bikepackingowego. I będzie to rower, jeśli dobrze przeczytałem, australijska marka, a będzie to Curve GMX Plus Steel. Jak sama nazwa wskazuje, rower na ramie stalowej. Jest to mój taki wymarzony rower do bikepackingu. Bo oczywiście wszystko tu, co bym chciał, po prostu jest. Rama stalowa, widelec karbonowy, świetna geometria, prześwit na gigantyczne opony, bo tutaj w rozmiarze 29 cali, tak, nie przesłyszeliście się, można mieć opony o szerokości aż 3 cali. Szok totalnie, totalny szok. Jest od cholery tutaj insertów, które pozwalają totalnie zamontować wszystko, co się nam wymarzy. I jeszcze jedna ciekawostka, bo otóż tutaj na samym widelcu możemy zmieścić bagaże o łącznej masie, uwaga, 14 kg. Czyli to tak jakbym na przykład ten rower, chociaż w sumie jeszcze by mi zostało trochę bagażu, mógłbym go spokojnie zamontować na ten widelec i pojechać dalej, co oznaczałoby, żebym w sumie miał dwa zapasowe, znaczy miałbym drugi zapasowy rower. Genialna sprawa. Natomiast nie jest on też drogi, bo w sumie on kosztuje 13 tysięcy złotych, niecałe 13 tysięcy złotych. Natomiast problem jest taki, że oczywiście nie jest sprzedawany u nas na miejscu, nie można sobie się do niego przymierzyć. Trzeba go zamówić i czekać, aż z Australii przyjedzie tutaj, czy przypłynie, czy przyleci tutaj do Polski. Natomiast cena jest dobra i naprawdę, jeśli on by tutaj był na miejscu, to troszkę by ta top piątka do 15 tysięcy trochę inaczej by wyglądała. Na miejscu czwartym będzie to produkt bardzo rzadkiej, bardzo brytyjskiej marki, która tworzy naprawdę niespotykane ramy i rowery wykonane z aluminium, bo tym się szczycą, że skupiają się na ramach aluminiowych, ale też, o ile dobrze pamiętam, tytanowych. I jest to brytyjska marka Kinesis i tutaj będzie model GX Race. I tutaj też nie jest drogo, ponieważ sama rama kosztuje 1000 kawałkiem dolarów, czyli w sumie niedużo. Natomiast jest to sama rama i resztę sobie trzeba zrobić we własnym zakresie. Natomiast po prostu podoba mi się to w tej ramie, to jak ona klasycznie wygląda. W zalewie tych wszystkich karbonowych wytworów, które wyglądają dokładnie identycznie. Tutaj taki aluminiowy rower jest naprawdę wyjątkowy. I jeszcze jedna rzecz, która mi się podoba w tym rowerze, to to, że jest fioletowy. Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale na przykład logo mojego kanału jest koloru fioletowego z złotymi elementami. I tu ta rama wygląda tak samo. Fioletowa z złotymi elementami. I mega mi się po prostu ta kolorystyka tak do mnie przemawia, że po prostu z tego względu choćby chciałbym to mieć. Bo jeśli chodzi o sam rower, to nie jest jakoś może mega zaawansowany. Nie ma tu dużego prześwitu, jakiegoś mega. Natomiast jeśli bym chciał taki rower po prostu, żeby sobie potrenować ściganie się, czy to w przełajach, czy to na gravelach, to jest to świetne rozwiązanie. I jeśli chodzi o Kinesisa, no to wiem, że będę miał rzadki, wyjątkowy rower, którego raczej nieprędko spotkam na terenie naszego kraju. Bo oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, że hej, przecież Rondo też robi bardzo ciekawe rowery, ale oni, wydaje mi się, u nas w Polsce będą troszkę bardziej popularni i z drugiej strony też raczej nie będą mieli tak dobrej ramy aluminiowej. Miejsce trzecie i będzie to producent taki najbardziej rozpoznawalny przez Was, przez nas, przez wszystkich, ale będzie to rower naprawdę wyjątkowy i naprawdę będzie dużo kosztował, ponieważ na stronie producenta on kosztuje 65 490 zł. A jest to Cannondale Super X Lab 71. Jest to tegoroczna nowość od Cannondale'a i mega podoba mi się to, że on jest taki nowoczesny. Przed chwilą narzekałem na nowoczesność w rowerach gravelowych, ale on ma w sobie to coś. Ogólnie, jeśli chodzi o rowery Cannondale'a, to one Wiecie, one mają w sobie to coś, czego większość rowerów tutaj takich popularnych po prostu nie ma. No oczywiście na przestrzeni tych lat to trochę się zmieniło, bo kiedyś jak Cannondale skupiał się na rowerach aluminiowych, które robił naprawdę genialne. Jeśli sobie macie możliwość spojrzenia, dotknięcia, poczucia ram czy rowerów Cannondale'a wykonanych z lat 90. albo na przełomie XXI wieku, troszkę po XXI wieku, ale też na przykład te karbonowe Super Sixy czy inne bardzo porządnie wykonane Cannondale, to zauważycie, jakie one były dobrze wykonane. Oczywiście później się trochę już zmieniło, oczywiście trzeba było klepać jak leci, więc troszkę ten czar marki trochę przygasł, ale natomiast jeśli chodzi o ten sam rower, o tego Super X, Lab 71, oczywiście jest to butikowy rower. Lab 71, no to jest taka podmarka Cannondale'a, coś jak S-Works wymyślili sobie, które są jeszcze lżejsze, jeszcze bardziej dopracowane rowery i naprawdę, jeśli chodzi o ten rower, to jest taki top według mnie, jeśli chodzi o wyścigowe rowery gravelowe. Do przełajów, do ścigania się w jakichś unboundach czy coś w tym stylu, to on jest właśnie do tego, ponieważ ma genialną aerodynamiczną ramę, która równie dobrze mogłaby się znaleźć w rowerze szosowym. Ma ogromny prześwit na opony, ma bardzo przemyślane te sekcje, które sprawiają, że zwiększa się po prostu komfort użytkowania tego roweru. I oczywiście komponenty najwyższej jakości, co sprawia, że po prostu ten rower według mnie jest niedościgniony wśród rowerów gravelowych do ścigania się. Więc jeśli bym chciał na poważnie się skupić na ściganiu, co jest oczywiście niemożliwe, bo już jestem trochę za stary, musiałbym się tym zainteresować w wieku 10 lat albo nawet wcześniej, żeby być na jako takim poziomie, a to troszkę już, jak zauważycie, trochę jest za późno. Natomiast jest to świetny rower, bardzo mi się podoba i jest naprawdę, naprawdę sztosik. Na miejscu drugim jest rower od mojej wymarzonej marki rowerowej, a jest to rower Po pierwsze, robiony ręcznie. Po drugie, na stalowych rurach Columbusa. Po trzecie, wykonany we Włoszech. Po czwarte, z wspaniałą historią. Po piąte, naprawdę piękny rower. Piękny w swojej takiej prostocie, bo rowery stalowe mają to właśnie to coś, że one są klasyczne, ale z drugiej strony naprawdę piękne. A mówię tu o Officina Patalin Matera. I jeśli wejdziecie sobie na stronę producenta, wejdziecie sobie na stronę tego konkretnego modelu, to poniżej zdjęcia zobaczycie naprawdę świetnie napisany tekst na temat tego roweru, na temat tego, jak dobrano nazwę, jak zostają one tworzone, jak sprawiają, że chcemy jeździć na gravelu. Naprawdę powiem Wam, że tylko Włosi mogliby napisać taką, ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięcioakapitowy historię tego roweru, która jest w sumie niedawno wyprodukowanym, powstałym rowerem, ale naprawdę ta historia, to chociażby to, jak to jest napisane, naprawdę marketingowy majstersztyk sprawia, że naprawdę chce się kupić ten rower. A to, że jest wykonany właśnie na stalowych rurkach Columbusa, to, że jest wykonany ręcznie przez jakiegoś Włocha. Wiecie, mi się to tak kojarzy, że to jest robione we Włoszech, wiecie, w jakiejś takiej małej wiosce, takiej włoskiej, takiej ściśniętej, na jakimś szczycie włoskiego wzgórza, dookoła, wiecie, winnice i tak dalej, drogi Strade Bianche. Z jednej strony macie blisko do Adriatyku, z drugiej strony naprawdę genialne to takie wyobrażenie, że sobie siedzicie w tej wioseczce, popijacie sobie espresso i czekacie na swoją zamówioną pizzę, a tam niedaleko jakiś Giovanni czy Giorgio składają twój wymarzony rower gravelowy na stalowych rurkach prosto z Włoch, które są picobello, naprawdę. Więc jeśli chodzi o ten rower, to jest taki naprawdę dobrze zrobiony produkt, ręcznie wykonany i to, że spotkacie drugi taki rower w Polsce, no wręcz graniczy z cudem, ale naprawdę warto się sobie wydać te pieniądze na taki rower, a nie na jakiegoś tam kupionego, oklepanego Gianta, Treka i tak dalej. Bo chodzi o to, że ten rower jest wyjątkowy i jadąc za nim sprawia, że sami czujemy się wyjątkowo, pomimo tego, że on nie jest jakiś taki krzykliwy, że patrzcie, tu jestem, patrzcie, jaki mam fajny rower. Nie, to jest rower dla takich wysublimowanych ludzi. I to mi się właśnie podoba w Officina Patalin, bo to jest manufaktura moich marzeń, że naprawdę marzę o tym, żeby posiadać jakiś, może nie od razu rower gravelowy, bo jak zauważyliście, to drugie miejsce, ale szosę z Officina Patalin, z malowaniem chromowelatą, naprawdę, naprawdę piękne, wyjątkowe rowery. Ale to nie jest miejsce pierwsze, bo miejsce pierwsze, jeśli chodzi o gravele, zajmuje mój inny, wymarzony rower. A moim wymarzonym rowerem gravelowym jest rower gravelowy na ramie tytanowej. Ale nie jakaś taka zwykła tytanowa rama, że sobie pospawają jakoś tak i jest tytanowa rama. Oczywiście to ma swój urok, natomiast chciałbym, że jakbym posiadał taki rower, żeby był naprawdę wyjątkowo wykonany. A jedyny rower, który spełnia te wymagania, według mnie, to Number 22 Drifter X. Nie wiem, czy kojarzycie tą markę. Jest bardzo, bardzo rzadka i jak patrzę się teraz na te zdjęcia i on wygląda tak naprawdę, naprawdę wyjątkowo ten rower. Stalowa rama wykonana z największą dbałością o szczegóły, jest naprawdę dobrze wykonana, na najwyższym poziomie i nawet te oznaczenia marki Number 22, one są tak dobrze wyglądają. To może nie jest kolejny rower, który jest krzykliwy, który mówi patrzcie tu, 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 tu. Nie, to jest rower, który jak przyjedzie, to wszyscy się na niego obejrzą i stwierdzą, czy to był naprawdę rower, czy mi się tylko przewidziało, bo jest naprawdę, to jest kawał pięknej, pięknej rzeczy. Fajnie się tutaj obracać wśród takich pięknych rzeczy, bo ogólnie wtedy mamy piękne życie, co nie? I nawet ten element z logiem na widelcu, on jest złoty. I tutaj na stronie mamy pokazane w tym malowaniu takim beżowym, czy to jest zwykła surowa stal, nie wiem, czy tytan, nie wiem generalnie, ale naprawdę wygląda wyjątkowo to połączenie beżu i tego brązu, złota, coś takiego. Naprawdę Połączenie tego jest naprawdę wyjątkowe i to nawet to zwykłe zdjęcie sprawia, że naprawdę kupili mnie. Jeśli bym miał nieograniczony budżet, po prostu ktoś by powiedział, kup sobie taki rower jak chcesz, to byłaby moja pierwsza myśl, jeśli chodzi o rower gravelowy. Jeszcze dodatkowo tutaj nie ma zwykłej sztycy, tylko tak jak w rowerach tych najdroższych, jeśli chodzi o producenci rowerów szosowych, czy jak Trek, czy Giant, tutaj też jest maszt zamiast sztycy i to też sprawia, że ten rower wygląda wyjątkowo. Naprawdę marzę o takim roweru i być może w bliższej bądź dalszej przyszłości będzie mi dane posiadanie takiego roweru. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje zestawienie wymarzonych rowerów gravelowych. Jak Wam się podobało? Może Wy macie jakieś takie wymarzone gravele? Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu. Nie ograniczajcie się. Tutaj tylko jedynie własna wyobraźnia Was może ograniczać, no bo to są po prostu nasze marzenia i chcemy, mamy prawo po prostu je mieć. I to sprawia, że po prostu chcemy żyć dalej i chcemy jeździć na rowerach, bo może kiedyś, pewnego dnia po prostu będziemy mieć możliwość, żeby posiadać ten rower i żeby się po prostu z niego cieszyć. I to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, no i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i rzecz jasna, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej!